Dobra, dawaj, to podsiadaj.
Potrzebuję ammo do pompy.
Ja też potrzebuję ammo. Gdzie jedziemy? Tam są.
Wyrzuć mnie. Mam tylko sześć strzałów.
To dużo i tak. Dostał trzydzieści jeden. Lol, to jest przypadek trochę, ale dostał. Dawaj, Creeper. Uciekli. Dobra, biorę cię.
Tam jedzie coś.
No właśnie to są te typy, które uciekają przed nami. Tu są.
Tutaj, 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 tutaj.
Dawaj, Koper. Dostał czterysta pięćdziesiąt. W sensie tak strzała, ale dostał jeszcze damage od upadku. Koper ma zero. No i zabiłeś go, ale jeszcze drugi tam jest. Dostał. Koper za tobą. A nie, to kurczak. Co, że zabiliście ich? Tak.
No jeden chyba tylko był.
Będzie gdzieś jeszcze...
Ekipa V C, tak jest.
Widzisz tu kogoś? Ty, bo zrzucili Creepera.
Nie.
Patruj kogoś, Koper.
E.
Wow!
Tutaj, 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 tutaj. Ała no! No tak, wyrzuć mnie do nich, jesteś po prostu łebem.
No nie no, mądre to było, ale... Dla świecie. Dostał trzydzieści.
Kto w nas wleciał? Przecież bym go teraz zabił. O.
Co się stało? Kto umarł?
On.
Okej.
Ma pięćdziesiąt.
To dawaj go. Nie! Puściłem snajpę.
To się lecz na otwartej przestrzeni, no.
Lecę.
Mhm. Z pleców, dobra.
Ale dostałem snajpę stamtąd z innej strony, więc wiedziałem skąd dostałem snajpę.
Z pleców, z pleców.
Czekaj, jak chcę Creepera podnieść, weź i zajmij ze snajpą, a ja idę podnieść Creepera.
Oni tutaj są.
Chodź, Creeper.
Ale dostał taki laser. Dobra, on umiera. Dobra.
Okej.
Pójdę tam sobie, bo on miał snajpę, a ja bym chciał mieć.
Nieźle. Bo rekin pływa tu.
Myk. I po rzeczy.
Nie wiem, ja nie mam matsu w ogóle, mam zero matsu. O dobra, tu leżą jakieś materiały. Le jadą do ciebie autem, z pleców Koper.
Nie widzą mnie.
O, łódką.
To niebieski tu mnie nie widzą. <laughs>
O, dzięki.
Ma ktoś apteczkę?
Ja bandaże dostałem od Creepera. Tu bandaże dostałem.
O, tutaj też są, tutaj też są bandaże.
Ale i tak mi się przydałyby matsy bardziej, bo mam zero praktycznie. Ja do walki budowlanej nie, nie jestem w tym momencie.
Zbieraj.
A, tego się nie da zniszczyć. Tam są, stoją. Tam. Widzimy chyba. O, ale się zabudował od razu.
Też ten chłop stoi, tutaj jest.
Gdzie?
No tam są, tutaj.
To no biegnie.
No. Dawaj do strefy. Ty właduje w nich ktoś w ogóle.
No tam ci z lewej, bo ja widziałem z lewej i z prawej chłop.
A chłopy, to jest jakaś kulka tam leci w ogóle, lol.
Kulka. Ty! No nie! Zajebał! Nie! Kopra zostawiłeś. Puść mnie tu. Dobra, dzięki. Kopy, uciekaj Koper stamtąd.
Fajnie, fajnie.
Idzie, leci po ciebie, leci po ciebie.
Dobra, ja jadę.
To cię weźmie nawet w aucie. Chłopy tam R P G-ami się nawalają. I jakąś kulą mocy.
No puść mnie!
Chłopy, oni się tam R P G-ami i kulą mocy nawalają.
No właśnie widziałem, jakaś kula mocy Chrystusa to była.
R P G te... Wow! Do mnie strzelałem, tylko że nic nie trafił. Walisz do nich, Koper, dawaj. Może coś trafimy. Ale dostał jednego hita. Jeden hit z karabinem chłop umarł, tak o. Ale to, czyli został tam team jeden na dole. Pod nami gdzieś. Po lewej są. Po lewej, po lewej. Dostał sto dziesięć. Dostał sto dziesięć po lewej. Z A W P.
Strefa mnie goni. Polecieli sobie.
Ale dostał jeden sto dziesięć Z A W P ogólnie.
Tam leci.
Ej, na blisko, na blisko! Pod wami! Ej, pomocy!
Ale...
Nice. On ma tą snajpę, ja to chcę.
A, a co to jest to obok? To jest... A, to jest ten.
Kałach.
A to jest zwykła A W P, tak, tak, taka dosłownie zwykła.
No ja ją dałem tam. <laughs>
Ja mam Epicka, to nie będę wymieniał. Ale trzy osoby zostały, to może być jeden team. I to pewnie jest ten jeden team. Nie podnoś nikogo, nie, nie! Rzuć mnie! Puść, dobrze.
Tam, tam są.
Bo my już mamy chłopów tutaj. Ta, no. Chłopie, co oni tam robią? Czemu tam jakiś samo, samochód jeździ? Znaczy lata.
Bus lata.
O, on biega autem. Czyli pewnie mają jakieś, nie wiem, przemiany.
To pan jest nienormalny, podjeżdża ludzi normalnie, nie?
To jest styl, tak.
E, cześć Matix, co tam? A, okej. U F O mi zasłoniło X D.
Mać nic nie mogę trafić.
Autem co tam podjadę i się. No właśnie.
Wiedziałem, że to się tak skończy. To jest smutne.
Ty krzak tu chodzi, to my jesteśmy na dwie osoby.
No nie, na trzy osoby, jesteśmy dwa na trzy.
Maloła.
Dobra, dobra, dwa na dwa, no.
Dobra.
O, macy, proszę, miej macy, bo ja nie mam.
Mówiłem, że krzak tu jakiś chodzi, X D.
Co to jest? Aha, bo on ma ten rekwizytor, że można się zmieniać w przedmioty.
No.
Dobra, miał troszkę tych maców, trochę mi starczy. Ja się uleczę apteką. I lecimy. Robimy. Drugi win dzisiaj. Ty nie masz? A nie masz chyba, dobra.
Potka. Potka. dziesięć kili znowu mam. Tam jest.
Ja mam trzy.
Dobra, to żeby zniszczy. Ty, nie zniszczyło się.
Czy ja ich tutaj od boku podchodzę, tak żeby mnie, o mnie nie wiedzieli.
Widział. Dostał, dostał. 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 Dostał, dostał, dostał. On ma biało.
Ja, bo ja go widzę za W P od boku, kurde, schował się.
Za tym krzakiem są.
Za drzewem?
W drzewa strzelaj, no strzelaj w nie.
A no jest tam.
Dobra. Dobra.
Dostał z A W P, co jest?
Spaza masz, wiem. Widziałem. <laughs>
Co jest? Dostał heada z A W P, hop.